Cześć, witam Was w moim kanale. Sąd Najwyższy wydał kolejny wyrok w sprawie tzw. Kwarantanny granicznej, w której stwierdził, że samo przekroczenie granicy to jest za mało, żeby na kogoś nałożyć kwarantannę. No i to oznacza, że te wszystkie kwarantanny, które były na podstawie przepisów rozporządzenia, były bezprawne. To też jest kolejny wyrok Sądu Najwyższego, w którym Sąd Najwyższy potwierdza to, co właśnie mówimy między innymi na tym kanale od 3 lat, że no takie kwarantanny graniczne były po prostu bezprawne, były one nielegalne. Wcześniej już Sąd Najwyższy również wydawał wyrok na ten temat, między innymi to był wyrok w sprawie 2 KK 255/21, a wtedy sprawa, podobnie jak teraz, no dotyczyła wykroczenia z kodeksu wykroczeń. Też warto o tym mówić, bo praktycznie jedynie sądy administracyjne, no i jeżeli chodzi powiedzmy o sądy powszechne, no to tutaj głównie w sprawach o wykroczenia Sąd Najwyższy mógł się na ten temat wypowiedzieć, no między innymi z dwóch powodów. Dlatego, że no po pierwsze sprawy cywilne toczą się dużo dłużej. Z tego co mi wiadomo, nawet nie ma żadnego orzeczenia sądu drugiej instancji, jeżeli chodzi o wydany przez Wydział Cywilny. Więc tak jak powiedziałem, po pierwsze takie sprawy dosyć długo trwają. Po drugie to jest wątpliwe, żeby jakakolwiek ze spraw w takim zwykłym trybie spraw cywilnych trafiła do Sądu Najwyższego, a to z prostej przyczyny, bo tutaj jakby dolną granicą wartości przedmiotu sporu, dolną granicą w takich sprawach cywilnych to jest kwota 50 tysięcy złotych. O takie kwoty za te 14 dni to raczej nikt się nie stara. Zresztą nawet jak sprawa trafia do jakiegokolwiek prawnika, no to raczej jest miarkowanie takiego odszkodowania, żeby starać się o takie kwoty realne, które jesteśmy w stanie powiedzmy udowodnić, wykazać, a nie wzięte troszkę z sufitu, ale co nie oznacza, że na przykład kiedyś być może Rzecznik Praw Obywatelskich zdecyduje się na złożenie takiej skargi nadzwyczajnej, bo oczywiście, bo tutaj nie ma żadnego ograniczenia tego dolnego limitu, no i w przeciwieństwie do takiego radcy prawnego czy adwokata może taką skargę nadzwyczajną wnieść niemal praktycznie w każdej sprawie. No i podobnie nieco rzecz ma się w przypadku wykroczeń, bo tylko Rzecznik Praw Obywatelskich jest uprawniony do złożenia skargi kasacyjnej, jeżeli mamy do czynienia z wykroczeniem. I podobnie w tej sprawie właśnie Rzecznik Praw Obywatelskich właśnie wniósł taką skargę kasacyjną na korzyść obwinionej. A tutaj sprawa dotyczyła kobiety, która w kwietniu 2020 dwukrotnie nie zastosowała się do obowiązku kwarantanny domowej nałożonego na nią przez sanepid z uwagi na powrót z zagranicy. To jest akurat o tyle ciekawa taka mała uwaga, że takie kwarantanny graniczne to nie było nakładane przez sanepid, ale przez Straż Graniczną i to właśnie w tym systemie EWP czy SEPisie, no to to jest nawet podany zazwyczaj numer decyzji Straży Granicznej. Oczywiście taka decyzja nigdy nie była, nigdy się nie zmaterializowała, nigdy nie powstała na papierze, po prostu to był jedyny wpis w systemie i za to odpowiadali strażnicy graniczni.
Więc tutaj taka jedna uwaga. No i tutaj sąd rejonowy w Koninie uznał ją winną wykroczenia i wymierzył jej z artykułu 116 i wymierzył jej karę grzywny 5000 zł oraz obciążył kosztami. Dosyć spora taka kara grzywny, bo przypominam, dolna granica, najmniejsza dolna granica to jest 20 zł, a najwyższa to w takim przypadku było 5000. Rzadko się raczej zdarza, żeby sąd sięgał po taką maksymalną, ale no niestety mam do czynienia czasami również z takimi sędziami, którzy podchodzą do spraw ideologicznie. Więc być może tutaj sędzia chciał pokazać, jaki jest bardzo na nią zły. Natomiast też to jest zabawne, bo to był wyrok w trybie nakazowym, więc nawet za bardzo ta chyba pani nie miała czym podpaść na rozprawie. Od tego wyroku obwiniona nie złożyła sprzeciwu, wystarczyło jedno zdanie, no i wyrok się uprawomocnił. Natomiast tutaj zainterweniował Rzecznik Praw Obywatelskich. Niestety, szkoda, że nie w każdej sprawie chce mu się interweniować. No i tutaj Rzecznik Praw Obywatelskich wskazywał, że sąd niewłaściwie postawił znak równości pomiędzy kwarantanną nałożoną z powodu powrotu do kraju, a podejrzeniem o nosicielstwo choroby zakaźnej. Sąd Najwyższy opierał się o ówczesne brzmienie artykułu 116 paragraf 1 punkt 3 Kodeksu Wykroczeń, zgodnie z którym za nieprzestrzeganie zakazów, nakazów, ograniczeń, obowiązków sanitarnych odpowiada ten, kto chory jest na określoną chorobę lub podejrzany jest o chorobę. Styka się z chorym lub podejrzanym o chorobę, albo jest nosicielem zarazków danej choroby lub podejrzewanym o nosicielstwo. Natomiast dla zdefiniowania takich terminów jak nosiciel, podejrzany o chorobę zakaźną, podejrzany o zakażenie, no one zostały zdefiniowane w ustawie o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń chorób zakaźnych u ludzi. No i również Sąd Najwyższy opierał się o tą ustawę, co też jest istotne dla dalszych naszych rozważań. Natomiast, jak Sąd Najwyższy słusznie zauważył, odnoszą się one odpowiednio do osoby, w której organizmie bytują biologiczne czynniki chorobotwórcze, która wykazuje objawy choroby lub która miała kontakt ze źródłem zakażenia. Natomiast co istotne, Sąd Najwyższy stwierdził, że na gruncie przywołanej ustawy obowiązek poddania się kwarantannie można nałożyć legalnie aktem podustawowym jedynie na osoby, które były narażone na chorobę zakaźną lub pozostawały w styczności ze źródłem biologicznego czynnika chorobotwórczego. Tutaj jest pewne kuriozum, bo twórcy takich przepisów uznawali, że niby wszyscy mieli być narażeni na tą straszną chorobę zakaźną, którą się obecnie zresztą leczy jak przeziębienie. Sam ponoć był na to chory w zeszłym tygodniu. I tym samym Sąd Najwyższy stwierdził, że przepis rozporządzenia ministra zdrowia, który wprowadził kwarantannę dla wszystkich powracających do kraju, naruszał więc przepisy ustawy i także konstytucji. I tutaj mamy akurat sygnaturkę. To jest wyrok Sądu Najwyższego z dnia 31 października 2023 roku. Sygnaturka akt to jest 1 KK 327/23. Tutaj w tym momencie Sąd Najwyższy, no i też są wyjaśnienia, Sąd Najwyższy tutaj potwierdza wcześniejszą linię orzeczniczą, między innymi wyroku z dnia 29 czerwca 2021 roku, Ta sygnaturka akt to jest 2 KK 255/21, w którym wskazał, że przyjęcie okoliczności przekroczenia granicy jako kryterium poddania się kwarantannie narusza artykuł 34 ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu chorób zakaźnych u ludzi, gdyż zgodnie z tym przepisem można kwarantannę nałożyć jedynie na osobę, która mającą bezpośredni kontakt z zarażeniem, a nie może tak z góry od tak a priori sobie założyć, że wszyscy niby byli chorzy i narażeni na takie zakażenie. Więc w takim wypadku ustawowe kryterium poddania się kwarantannie oznacza więc okoliczność, że dana osoba była narażona na zakażenie, a nie okoliczność, że dana osoba przebywała za granicą. To na Straży Granicznej, która tak chętnie sobie nakłada tę kwarantannę, czy później na Sanepidzie, służbach sanitarnych, ciąży obowiązek wykazania, że faktycznie taka dana osoba była narażona. Podobnie wcześniej Sąd Najwyższy orzekał chociażby w roku 27 października 2021 roku w sprawie 2 KK 334/21. Natomiast te wszystkie sprawy dotyczyły akurat wykroczeń, kary grzywny. No jeżeli chodzi powiedzmy o orzecznictwo, o wydanie orzeczenia na podstawie przepisu prawa cywilnego, jeszcze na to sobie troszkę poczekamy niestety. Jeszcze na to sobie poczekamy, o ile w ogóle kiedyś się tym Sąd Najwyższy chciałby zająć. Ewentualnie musiałby się pojawić ktoś, kto by złożył taki pozew o taką kwotę co najmniej 50 tysięcy złotych, mówię co najmniej, no i przeszedłby przez te wszystkie powiedzmy etapy. Ale żeby taka sprawa z powództwa cywilnego trafiła do Sądu Najwyższego, no to niestety by musiało minąć ładnych parę lat jeszcze. No to tak normalnie rzecz biorąc, szacując, to musiałoby minąć jakieś 4 czy 5 lat.